Cześć wszystkim, witam Was w kolejnym odcinku recenzji figurek koni. Dzisiaj zrobię dla Was recenzję takiego oto małego kucyka, czyli Wałacha Falabella z firmy Schleich z roku dwa tysiące trzeciego. Jest to wycofany już kucyk, dosyć stary i nazywa się on Gucio, czyli tak bardzo słodko. Ten kucyk jest maści tarantowatej, jego grzywa i ogon są koloru szarego i ogólnie cały kucyk można powiedzieć, że jest po prostu w różnych odcieniach szarego. Jeśli chodzi o jego detale, no to wszystkie jego włoski są bardzo dobrze zaznaczone. Bardzo mi się podoba jego grzywa, bo jest tak ładnie zaznaczony każdy włosek, że go widać. Tak ładnie są rozdzielone te włosy, że fajnie to wygląda. Tak samo przy ogonie, ale jednak przy grzywie jest to bardziej widoczne. Maść moim zdaniem jest bardzo realistyczna, bo te kropki rzeczywiście wyglądają jak kropki i bardzo dobrze to wygląda. Faktura sierści jest tak lekko zaznaczona, że prawie jej w ogóle nie widać, tak bardzo subtelna. Niestety ten konik nie ma strzałek na kopytach, co jest dosyć ciekawą rzeczą, bo jednak wycofane modele jednak zazwyczaj mają to strzałki, a ten akurat nie ma. Ale no cóż, tutaj akurat został pozbawiony tej jednej rzeczy. Mięśnie nie są jakoś mocno zaznaczone, więc nie jest to bardzo detaliczny kucyk pod względem mięśni czy czegoś takiego, ale pomimo tego jest, uważam, że jest bardzo uroczy. Naprawdę ten pyszczek to po prostu, jak się na niego spojrzy, to naprawdę jest przeuroczy. Jedno oczko ma zasłonięte grzywką, to też wygląda bardzo fajnie. I jeszcze jest do tego taki malutki, że mieści się w dłoni, wiecie. Można z nim robić takie fajne zdjęcie, na przykład przy większych modelach, że wygląda taki mikrus malutki. No naprawdę jest mega słodkim kucykiem. Jeśli lubicie na przykład miniaturki To myślę, że może się Wam spodobać, bo ja bardzo lubię właśnie kucyki Falabella i ten jest naprawdę prześliczny i serdecznie go polecam. Możecie go kupić teraz u prywatnych osób głównie, może też za granicą, jeśli znajdziecie jakąś ofertę, ale tutaj w Polsce to głównie prywatne osoby i ja też właśnie od takiej osoby go mam. Kupiłam go jakiś czas temu, to była akurat Wielkanoc, więc właśnie w taki sposób możecie go dostać i bardzo serdecznie polecam.